Rozgniewał, tak? Zezłościł się, ale widać, że mu zależy. I podjął decyzję, mówi: nie, nie idę. A gorący to po prostu ogień, idę tam wszędzie w ogóle. Ale letni jest coś taki niezdecydowany, jakby my mamy przychodzić z ufnością do tronu Boga, przed tronem Boga, tak? Gdzie jest łaska za łaską, przychylność Boga za przychylnością Boga do nas, ale mamy przychodzić i odczułem, że mam przychodzić konkretnie w jakiejś sprawie, nie? Boże, potrzebuję przełomu. Potrzebuję głębi w tym temacie. Potrzebuję, tak? I to nie chodzi o to, że Bóg ma wykonać to polecenie, ale ja przychodzę zdecydowanie do Boga, bo to nie ma nic wspólnego z bojaźnią, bo ja też wiele o bojaźni nie powiem, bo ja jeszcze nie zostałem wprowadzony w bojaźń Bożą. Bardzo tego chcę, pragnę, modlę się o to. <clears throat> Ale to nie ma nic wspólnego dla mnie na ten moment z bojaźnią Bożą, że ja po prostu przychodzę do Boga, piszę słowo, że jeśli ziemski ojciec da wam dobre rzeczy, tak? Był w stanie takie rzeczy, to o ile bardziej wasz ojciec doskonały, który ten dar światłości jest doskonały, to zobacz, jakie Bóg może dawać ci rzeczy, tak? I w Jakuba piszemy też, że nieraz prosimy, ale nie dostajemy, bo prosimy ze względu na własne pożądliwości, tak? Ale jeśli byś przyszedł o przełom wiary, o przełom w miłości Chrystusowej, o przełom w miłości Bożej, ja chcę teraz i przychodzę konkretnie do ciebie teraz, niejako wyzwanie rzucam, jak Mojżesz, tak bym to powiedział, ale chcę, Panie, kochać nieprzyjaciół. Po prostu uczyń to dzisiaj, uczyń to we mnie dzisiaj. Uczyń to, bo oczywiście bez Boga nic nie możemy. Uczyń to dzisiaj we mnie, tak? I konkretnie, jak jesteś zdecydowany przed tronem łaski, tak? Konkretnie przychodzisz z daną prośbą do Boga, tak? Chcę przejść z wiary w wiarę dzisiaj, tak? Chcę, żeby szerzyło się królestwo, tak? Chcę bardziej znać Twoje serce, Twoją wolę, tak? Jeśli przychodzimy to, co jest Bożą wolą, no to Bóg jest dobrym ojcem i On to spełni. Może nie od razu, ale na pewno wysłucha i z czasem będzie wprowadzał po swojemu cię w te rzeczy, tak? Które gdzieś ma, bo nie chodzi o to, żeby rozkazywać, ale które ma dla ciebie. Że powinniśmy przychodzić, wiecie, jak Jezus chodził po ziemi, to ja widzę, że On wykonywał to, co widział u Ojca, ale niekiedy, i nie twierdzę, że nie widział tego Ojca, niekiedy było tak, że jeden wszedł na drzewo, tak? I Jezus to zobaczył. Jedna dotknęła się jego szat, tak? Bartymeusz ślepy wołał, nie słyszał nikt, dalej wołał, tak? Byli pewni ludzie, którzy mieli pasję i pragnienie spotkania się z Jezusem. I oni właśnie mieli ten konkret, o którym mówię, żeby przychodzić przed tron Boga, tak? Którym bardzo zależało na czymś, bardzo zależało na poznaniu Jezusa, bardzo zależało na uzdrowieniu, bardzo zależało, żeby po prostu kochać nieprzyjaciół, jak wcześniej mówiłem, że przychodzę do Boga, żebym nie przychodził do Boga na nabożeństwo, czy gdziekolwiek jestem, z takim, no, jakby, no, Bóg lubi, jak przychodzi z konkretem. Z konkretem, tak? I Bóg wysłucha ciebie. Oczywiście to nie, Bóg nie jest świętym Mikołajem i tego nie wypełni, ale mówię, że wszelki dar doskonały pochodzi od Ojca, tak? I Ojciec o wiele, jeśli ziemski wam da, to ten niebiański nam też da, tym bardziej. Tak? O ileż bardziej, tak?
Bo ja myślę, że w ogóle im bardziej jesteśmy mniej cieleśni i zaczynamy widzieć w duchu i prosić o rzeczy Boże, to naprawdę mogą się dziać kosmiczne rzeczy, bo Bóg będzie je spełniał. Tylko On będzie je spełniał, jeśli to będzie Jego wolą, tak? A kiedy Jego wolę poznajemy? No i kiedy bardziej chodzimy w duchu, a kiedy porzucamy dawnego człowieka, kiedy porzucamy cielesność, tak? To wtedy właśnie mogą się dziać właśnie rzeczy, bo to dzisiaj przyszło właśnie do mnie, że czemu wracamy nieraz do grzechu, czemu po prostu wracamy do tego Egiptu tak zwanego. Bo wiecie, jak ktoś chodzi w religii, to jest tylko kwestia czasu, że dla niego Jezus będzie nudny w ogóle. I w ogóle całe to wszystko to będzie jedna wielka nuda. Wszystko, no i taki człowiek pójdzie w ciało w ogóle, nie? Jeśli chodzi w religii, tak? Natomiast pytanie trzeba sobie zadać, czemu ja widzę Kościół i Jezusa Chrystusa jako nudnego, tak? Czemu widzę diabła o wiele bardziej atrakcyjnego, skoro idę w grzech, odchodzę od Boga? Czemu ulegam temu kłamstwu, tej kupie posmarowanej w ogóle, owiniętej w sreberko? Czemu ulegam temu kłamstwu? Diabeł jest ojcem kłamstwa. On ma same kupy owinięte w papierek. A czemu nie chcę podchodzić do tego zawiniętego skarbu? Bo wiecie, żeby odwinąć skarb, jakim jest Jezus, tak? To nie wystarczy halleluja powiedzieć raz na tydzień i przeczytać Słowo Boże. Tylko trzeba poświęcić swoje serce. Oddać się Bogu całe swoje serce. Oddać się Bogu i Mu zaufać. I wejść w to miłosne tango, w miłosną relację z Jezusem. Wtedy doznajesz rozkosz. Dlaczego Paweł apostoł pisał, że doniosłość Chrystusa? Tam jedna chwila z Nim, parę sekund, to świat nigdy czegoś takiego nawet nie dotknie. Ja kiedyś mówiłem, że doniosłość Chrystusa to jest taka, że wszystko, co by ci ten świat chciał dać całą rozkosz, to nawet do skarpetki Jezusa Chrystusa niewypranej. Tak bym to porównał, rozumiesz? Taka jest, mówię, doskonałość Jego chwały, doskonałość Jego obecności, doskonałość Jego, tym jest doświadczanie Jego istoty w ogóle. Jego istoty. Słowo Boże mówi, że my tak naprawdę mamy wierzyć w tego, którego Bóg posłał. To jest nasze zadanie, to jest, będziemy wypełniać wtedy dzieła, tak? Bo jak będziemy wierzyć w Jezusa, to co dla mnie to znaczy wierzyć w Jezusa? Czyli będę Go poznawał coraz bardziej. A jak ja będę Go poznawał, to On już się zajmie całą resztą. On uczyni dzieła przeze mnie, przez ciebie, takie jak On chce. A ja przy tym będę w ogóle wywalony na hamaku i będę największą rozkosz w oglądaniu dzieł Bożych i w oglądaniu Króla Królów w akcji. Zobacz, jaka to jest rozkosz. Oglądanie Króla Królów w akcji. Rozumiesz? Dla mnie to jest oglądanie chwały Bożej. Kiedy Jezus się porusza, kiedy jest poruszenie w duchu, tak? Przez swojego Ducha Świętego Jezus się porusza, To jest po prostu rozkosz. I nic się, ani nikt temu się nie może przeciwstawić i to jest największa w ogóle, to jest splendor w ogóle. Boży. Boży chwalebny splendor, nie? Więc mówię, że to mamy właśnie przebijać się w duchu i dążyć do tego, byśmy oglądali chwałę Bożą, oglądali Jezusa, bo inaczej skończymy w ciele, no bo jak ja raz na tydzień czytam słowo i raz na tydzień się modlę i coś tam zrobię, a resztę życia żyję w ciele, to wiecie, życie w ciele i na sposób cielesny to jest życie pod demonami. A demony już bardzo dobrze wiedzą, jak wkręcić człowieka w te kłamstwa, w te gówna zawinięte w papierek. Bardzo dobrze to robią demony. Kłamią, nie mają miłości i tak dalej. Na początku ci dadzą jakąś taką podnietę, tak? A później skończysz w depresji i w złych rzeczach. Natomiast mamy szukać Jezusa całym sercem. Całym sercem. Całą swoją głębią. Mamy zabiegać. Mamy się, jak to się mówi? Wiecie, to jest nasz oblubieniec, a my jesteśmy oblubienicą, czyli to jest nasz mąż, my jesteśmy żoną. Czyli zaloty, tak? Zaloty. Miłosny romans, zaloty do Boga. <laughs> To właśnie religia mówi, że wiecie, ja bym powiedział tak, że mamy podchodzić do Boga jak najbliżej się da.